Witajcie w Liliowej Zatoce, wyjątkowym miejscu stworzonym z myślą o bezpiecznym, rodzinnym wypoczynku. Liliowa Zatoka to jedyne w swoim rodzaju miejsce wypoczynkowe położone nad brzegiem zalewu we wschodniej części Bobolina. Bobolin to niewielka miejscowość wczasowa usytuowana między Dąbkami a Darłówkiem, około 1 kilometra od linii brzegowej Morza Bałtyckiego. Charakteryzuje się ciszą, spokojem oraz szeroką, piaszczystą i, co ważne, niezatłoczoną w sezonie letnim plażą. Dla naszych gości przygotowaliśmy wygodne, rodzinne domki zaprojektowane dla komfortowego wypoczynku 8 osób. Każdy z nich składa się z dwóch sypialni, łazienki i salonu z aneksem kuchennym. Przed domkiem znajduje się zadaszony taras oraz ogródek z własnym stołem, huśtawką oraz grillem. A propos jedzenia. Grilla można rozpalić we własnym ogródku lub zorganizować wspólną biesiadę, na przykład pod zadaszoną wiatą. Po pysznym jedzeniu przychodzi czas, aby spalić trochę kalorii. Do wyboru mamy 15-minutowy spacer na plażę lub rozegranie meczu piłkarskiego na dużym trawiastym boisku, relaksującą grę w siatkówkę czy badmintona. Mamy również coś dla fanów wędkowania i niespełnionych romantyków. Na tyłach ośrodka znajduje się zarybiony zbiornik wodny, z którego można swobodnie łowić rybki lub napiąć mięśnie i zabrać ukochaną na przejażdżkę łódką. Na koniec wisienka na torcie. Dla naszych małych gości mamy wyjątkowy, w 100% ekologiczny plac zabaw. Jako dzieci sami o takim marzyliśmy i dlatego poprosiliśmy lokalnego rękodzielnika, aby własnoręcznie zaprojektował i wykonał dla naszych pociech ten bajkowy zakątek. Uwierzcie mi, drugiego takiego miejsca nie ma na Pomorzu. Przyjedź i przekonaj się sam. Albo nie sam, najlepiej z rodziną. Liliowa Zatoka, ulica Kwiatowa 4B, Bobolin. Po prostu wyjątkowo.